Dzień dobry. W tej prezentacji przedstawimy przewód światłowodowy firmy Lanberg. Przewody te są przeznaczone do połączenia skrzynek abonenckich F T T H z routerami. Cechy, które wyróżniają ten produkt, to uniwersalność użytku, wytrzymałość oraz bardzo dobra jakość wykonania złącz. Kupując ten produkt u nas, gwarantujemy wydłużony zwrot do stu osiemdziesięciu dni oraz trzyletnią gwarancję. Nasze portfolio liczy już ponad tysiąc siedemset pozytywnych ocen klientów. W ofercie mamy również złączki światłowodowe firmy Lanberg oraz inne akcesoria niezbędne do tworzenia sieci. Światłowód pasuje do wszystkich urządzeń, które posiadają zielone złącza światłowodowe. Przewód jest niezwykle wytrzymały. Przy zwykłym przewodzie światłowodu takie wyginanie oraz skręcanie sprawiłoby, że kabel nie nadawałby się dłużej do użytku. Natomiast prezentowany przez nas przewód Lanberg po teście wytrzymałości dalej sprawdzał się w swojej roli. Dziękujemy za obejrzenie.
Tunetank dot com.